Dzień dobry. <laughs> Ależ się zrobiło ciepło. Rano jeszcze nic na to nie wskazywało, że będzie dzisiaj tak. Bo było w okolicach zera. <laughs> Niesamowite. A jest <laughs> 12,5 stopnia. Niesamowite. Oczywiście w plusie. Miałem się ubrać dziś zupełnie inaczej, ponieważ jest zima, to trzeba się ostatecznie w końcu przerzucić na zimowe graty. Tymczasem cały czas chodzę w przejściowym moim Woodsmanie, który jest lekki dość. Nie, żeby się nie nadawał. Nadaje się jak najbardziej, tylko że wiadomo, że <laughs> jak jest bardzo zimno, to lepiej, żeby jednak troszkę się dogrzać. No, im nawet troszeczkę grubsza kurtka zawsze coś tam wnosi. Słońce świeci, jest mega. A, rok. Rok zajęło mi znalezienie tego. To jest navtel. Navtel jest pouchem od Helikona, który jest mniej więcej 2 razy mniejszy od mojego absolutnie ulubionego poucha, którego zawsze używam, chociaż chwilowo właśnie nie. Rzuciłem tu lornetkę, ale <laughs> 99% czasu do tej pory miałem go ze sobą. Od momentu zakupu zawsze, ponieważ wydaje mi się, że to jest mój ulubiony pouch wszechczasów. Było o nim w tym filmie i zawsze go nosiłem ze sobą. Natomiast navtel, ten pouch, przynajmniej wydaje mi się, z grubsza wydawało mi się zawsze, że jest mniej więcej 2 razy mniejszym właśnie takim Urban Adminem. A szukałem czegoś takiego właśnie pod kątem przenoszenia telefonu i krótkofalówki. Dzisiaj nie mam krótkofalówki wprawdzie, bo zapomniałem. Natomiast zazwyczaj miałem problem gdzieś wsadzić telefon. Nosiłem też w Urban Adminie ten telefon, tak żeby był pod ręką, ale czasami tam wrzucałem filtry i inne takie bzdury do nagrywania. Takie podręczne bateryjki, takie tam. Teraz mam kurtkę, więc mogę sobie parę rzeczy pochować do kieszeni. Telefon lubię mieć pod ręką z wiadomych względów. W związku z czym mam w końcu ten pouch, udało się. A dlaczego nie mogłem go znaleźć? Nie tak, że go w ogóle nie było, po prostu nie było w kolorze czarnym. Tychże pouchy, nie wiem, skończyły się i nie było. Długo. Najbliżej chyba byłem w jakimś Moro, Black Camo chyba to się nazywa. Fajny kamuflaż taki czarno-szary, ale chciałem czarny. No tak, drzewo. Co tu się wydarzyło?
A, już widzę. Tam. Ostatnio, gdy było tak ciepło i byliśmy zupełnie gdzie indziej, w sensie nie tu, a w takim luźniejszym lesie, to jeszcze było pod koniec zeszłego roku, to właśnie zrzędziłem, że chyba ta nadmierna ilość śniegu spowodowała, że trochę fajnych, zdrowych drzew połamało. Gdzie to drzewo jest? To trzasnęło. Tu jest bardzo podobnie. A to? <laughs> Ktoś tu chyba coś podjadał. Czy to pies, czy to misio? Misio raczej nie. Raczej pies, albo jakiś taki inny zwierz. O, zaraz zobaczmy. I z ptaszyska nic nie zostało. Trochę pierza. Kurczak też by się chciał posilić, ale może nie tym razem. <laughs> Lisek chytrusek wtrynił wszystko. Ale co my dzisiaj w ogóle robimy? Dzisiaj wybraliśmy się w chaszczę. Dość gęstą. Miałem się cieplej ubrać, ale <laughs> widzę, że to nie ma żadnego sensu, bo jest... O, tu jest 9, więc powiedzmy, że jest chłodniej. Ciepło mi jest. Ciepło mi jest, przyznaję, jestem wyrozpinany na maksa. Natomiast robimy sobie tripa, poobserwujemy sobie troszkę zwierzaczki i będziemy pichcić troszkę inaczej. Znowu poprzestawiałem, pokombinowałem z tym setupem do gotowania, jaki mam, zestawem. Zrobimy kolejny eksperyment z cyklu, czy to ma sens z bitem tym prostokątnym. Spróbujmy się gdzieś tutaj zapuścić w teren. Widzę, że zwierzaczki tutaj harcują, bo co widać było <laughs> po tych piórach i rozkopanym mrowisku. Może uda nam się coś tutaj wypatrzyć. Co niespecjalnie jest dzisiaj moim celem, tak naprawdę. Idziemy na luzie, po prostu zupełnie zwyczajnie w las. Zobaczyć, co tu jest. No tak, lubię robić obchody po różnych lasach i zobaczyć, patrzeć, jak one się ewentualnie zmieniają, gdzie jakieś drzewo się przewróciło, gdzie się co wydarzyło. Chodź tu w lewo. W nocy jest fajniej, bo widać świecące oczka różnych zwierzaczków, więc widać, co na nas się gapi. Z dość daleka. Tu albo się nic nie gapi, albo nie widzę niestety. Zobaczymy tam dalej. Tamta strona mnie interesuje cały czas. O, odpadło. Odpadło. <laughs> Trzeba na to uważać. Odpadła mi zaślepka. Ta. Jedna.
No, bajkowo tutaj. Ładne kolory. Zielono. Kurczak poszedł na zwiat. Widzisz coś? Nie ma nic? Kurczak poszedł na zwiat tam na górę. <laughs> Tam na górę, żeby zobaczyć. Fajnie mieć takiego zwiadowcę. Jak to jest z tą mapą? Chodzi na to, że tu byliśmy. Jednak nie byliśmy tu, tylko byliśmy wyżej. Teraz jesteśmy w dole. Nie zeszliśmy tu w dół wtedy, bo jest tu za stromo. <laughs> Więc teraz nie wyjdziemy. No może znajdziemy jakieś wyjście do góry. Gdzieś. Tu jest dość chłodno, bym powiedział. No, 7,3 tak pokazuje. Przy strumyku. A chyba wiem, tędy pójdziemy. Dobra, nie wiem, jak ja to zrobiłem, ale przeszedłem na drugą stronę strumyka, nie przechodząc na drugą stronę. Jak ja to zrobiłem? A, dobra, ja już wiem, bo zrobiliśmy kółko. <laughs> Zrobiliśmy kółko, teraz jesteśmy po drugiej stronie strumyka, bo przeszliśmy przez niego w którymś momencie, wyszliśmy na górę, potem zeszliśmy na dół i wyszliśmy z powrotem na górę, ale po tej samej stronie. Musimy przejść na drugą stronę, a i tam jest dopiero stromo. Kurczę. No tak, orientacja. Teraz przejdziemy sobie na drugą stronę, bo może nie jest bardzo dużo płycej, ale jest, wypłaszczył się ten rów. Dobra, udało nam się, jesteśmy tu, gdzie mieliśmy być. My poszliśmy wtedy tam. Tak gdzieś przeszliśmy na drugą stronę. Poszliśmy gdzieś w tamtą stronę. No już chyba rozumiem. Robiliśmy w lewo, <laughs> a ja myślałem, że robimy okrąg w prawo. Pomyliły mi się kierunki. Tymczasem i tak nie idziemy tutaj w górę, tylko w tamtą stronę. Bo czas chyba, żeby zająć się jakimś jedzeniem.
To jest nowy setup do gotowania, który dzisiaj sobie wymyśliłem. A o co konkretnie mi chodzi? O to, że wszystko mam w środku, w tym pudełeczku, ale jest pewien haczyk. Nie, jednak przestawimy się tutaj, bo <laughs> tam mi jest niewygodnie. Będziemy dziś używać dużej kuchenki od Esbita na paliwo stałe i tegoż naczynka, tego naczynia od Esbita, którego używaliśmy w filmie, no w tym filmie. Dlaczego tak? Dlatego, że wszystkie te rzeczy byłem w stanie wsadzić do środka tego naczynia kosztem tej kuchenki, którą mamy w komplecie do tego naczynia, która stanowi tutaj podstawę, ale zajmuje jednak trochę więcej miejsca niż to. Więc uznałem, że może zobaczmy, czy będziemy w stanie to w ten sposób sobie postawić, to się będzie gotować. W zasadzie to w pełni rozłożone. Idealnie się do tego celu nadaje. Więc sprawdźmy taki scenariusz. Na początek zrobimy sobie kawę, a potem upichcimy normalne żarcie, które <laughs> mam przygotowane. Nie powiem, że będę to wszystko tutaj przygotowywał. Nie przygotowałem normalne żarcie. Takie klasyczne, zwykłe, domowe jedzenie, które sobie tutaj zagrzejemy. No już prawie. Co ciekawe, zużyłem tylko jedną pastylkę esbitową, tą 14-gramową, na zrobienie sobie kawy i podgrzanie gotowego żarcia. Pastylka nam się już kończy, a żarcie w zasadzie jest, jedzenie już jest praktycznie podgrzane. Przynajmniej tak wygląda. Trzeba jednak uważać i mieszać to, bo podgrzewa nam się tutaj punktowo. Jest ok, ale czegoś bardziej stałego raczej bym tutaj nie grzał. Bardziej takie zupowate rzeczy, bo myślę, że mogłoby się przypalać. Jednak zrobimy poprawkę jedną. Ta kuchenka teraz jest dokładnie tym, o czym mówiłem, z kuchenką do tego pojemnika, która przychodzi oryginalnie. Jeżeli wsadzimy to z powrotem, to ten cały śmierdzący syf z kuchenki nam wpadnie do środka. Jeżeli chcielibyśmy to gotować jeszcze raz, Wolałbym tak nie robić. Nie wiem, czy się zatruje, czy nie. W każdym razie będzie nieprzyjemnie. Natomiast weźmiemy sobie General Purpose Cargo, to jest chyba? Tak, od Helikona i wsadzimy tą kuchenkę tu. Myślę, że będzie lepiej. Tym sposobem to jest nasz cały pakunek, który będziemy chować do plecaka z powrotem. Troszkę mnie zaskoczył ten esbit. Myślałem, że to tak szybko się nie podgrzeje, a jednak się <laughs> zagrzało dość szybko. Ewentualnie oczywiście mogłem to zrobić w tym trzyczęściowym zestawie z tą kuchenką alkoholową od Esbita. Myślę, że też by się to zagrzało, aczkolwiek bałem się jednej rzeczy, że węższy garnek będzie miał tendencję większą do przypalania, ale ja wiem, sprawdzę to następnym razem. Zrobimy tą samą albo podobną potrawę, no, tą samą pewnie nie, ale zrobimy podobną potrawę następnym razem w tym dwuczęściowym Esbicie, w tym, gdzie jest kubek i przykrywka, która jest też kubkiem, i zobaczymy, czy to będzie równie fajnie. Czmychamy gdzieś dalej, ale właśnie a propos tego poucha, zapomniałem o nim zupełnie. Helikonowy navtel. Bardzo ciekawa rzecz. W ogóle fajnie się go odczepia też. Ma takie szlufki fajne. Spróbujmy go w ogóle odczepić, jak się uda. To będzie nieźle. O, udało się jeden. Udało się drugi. Pauczyk jest tego typu. Wygląda bliźniaczo do Urban Admina. Z przodu też ma taką kieszonkę na rzep. Tu ma pętelkę. W środku mamy dwie gumki. Spoko. Góra już się nie otwiera cała, tak jak w Urban Adminie, tylko prawie do połowy. A w środku nie mamy nic specjalnego. Jest tu mięciuchno i mamy gumkę. I to jest w zasadzie tyle. Jest lekko usztywniany. Jest to taka pianka, bardziej niż ten plastik, który był w Urban Adminie. Z tyłu mamy trzy takie rzepy. O, są trzy rzepy. O, mamy trzy rzepy. Możemy to założyć dzięki nim w poziomie na pasek na przykład. Natomiast w pionie mamy jedno mole, którym możemy to przytroczyć. Poziomów tu mamy raz. Aha, bo to też może być, tak, to też może być traktowane jako mole, więc mamy pięter raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć pięter mamy, także jak najbardziej można to spokojnie przyrzepić, przymolić, przytroczyć do mole. Tu tasiemki tak samo, jak to ma miejsce w pozostałych helikonowych pouchach.
Tego typu. Ja to z powrotem przymocuję sobie do szelki. Rzepik przerzucamy. Trzyma się. Dzięki czemu mogę mieć tutaj telefon również w tym miejscu, gdzie jest zamknięcie na zamek. I jest to bardzo, bardzo wygodne. Wolałbym mieć trochę, trochę niżej, no ale niestety szelka się kończy tam, gdzie się kończy. Dobra, bardzo przyjemna dzisiejsza wycieczka, wyprawa w chaszcze. Bez celu w zasadzie. Fajnie, że udał się ten test z tym garnkiem. Zaczyna mi się to podobać. Wydaje się to mieć sens, ale wymaga <laughs> jeszcze pewnego dopracowania, jak to ma funkcjonować. Ten zestaw, w którym miałem to pudełko od Wildo, miałem już, że tak powiem, dopracowany, wiedziałem, co tam chcę mieć. Miałem tam jeszcze wolne miejsce, więc mogłem tam wrzucać śmieci z jedzenia. No to nasze takie śmieci jedzeniowe, które generowaliśmy na trasie, żeby potem to wyrzucić. Teraz wydaje mi się, że to naczynie jest w zasadzie porównywalne wielkościowo do tego pudełka od Wildo, więc mogłoby pełnić tą samą funkcję. Muszę tylko jeszcze przemyśleć kwestię gotowania. Zobaczymy, jak to się tym kubkiem, zobaczymy, jak to naczynie będzie stało na kuchence gazowej, bo jeszcze tego nie testowałem. Czy to będzie miało sens. Niższy środek ciężkości, ale z kolei jest to dość szerokie, więc w sumie zobaczymy. Dobra, kierujemy się powoli do samochodu. Przynajmniej tak wynika z mapy. I mamy tam kilometr jeszcze do przejścia, także jesteśmy już blisko. Zatem pora na zakończenie naszej przygody na dziś. Wracamy powoli do bazy. Cześć! Ciekawe, czy mi wyszło ku zachodzącemu słońcu. Poszli ku zachodzącemu słońcu. Kiedyś chciałem coś takiego nagrać, ale mi nie wyszło. Źle ustawiłem aparat. Dziś ustawiłem inaczej.